Dzień dobry, witam Państwa w popołudniowym materiale. Proszę Państwa, od wielu, wielu miesięcy, jeszcze za czasów rządów Bodnara, apelowałem o to, by postępowania w istotnych z punktu widzenia opinii publicznej i dobra wymiaru sprawiedliwości sprawach były jak najbardziej transparentne. Chodzi o to, żeby ludzie, którzy pełnią, jeszcze pełnią, bądź pełnili, a w tej chwili są zawieszeni, wysokie funkcje państwowe, sędziowie, prokuratorzy, politycy, którzy łamią prawo bądź złamali prawo, by ich sprawy były jak najbardziej publiczne. Bo osoba publiczna, jeżeli łamie prawo i to jeszcze w takich, można powiedzieć, okolicznościach, no nie, że wydarzyło się coś, ktoś popełnił błąd, był w sytuacji przymuszenia, niewiedzy, jeszcze wchodzą w to jakieś aspekty na przykład zdrowotne, rodzinne, na przykład kłótnia w domu, to jeszcze bym zrozumiał tak, że tego typu sprawy o charakterze bardziej takim obyczajowym, rodzinnym, może niekoniecznie powinny być przedstawiane publicznie, bo to są zamieszane osoby trzecie, nie daj Boże jeszcze dzieci. Ale kiedy mówimy o kimś, kto powinien stać na straży prawa, kto stał na straży prawa, kto zamotał się we własne ambicje, własne ego, w zasadzie sprzedając sędziowski łańcuch za awanse, za pieniądze, literalnie. Na koniec okazuje się, że przyłapany na jeździe na mocnym gazie twierdzi, że to nie on, to nie ja. Jak w filmie Młode Wilki. Jak cię złapią za rękę, to mów, że nie twoja ręka. Idziemy do sądu, siedzi sędzia i my tak na dobrą sprawę nie wiemy, kto to jest. Liczymy na bezstronność, obiektywizm, na niezawisłość sędziowską, na wysokie morale i wysoki standard, w jakim będą prowadzone rozprawy. Sąd będzie rozpoznawać nasz pozew albo nasz sprzeciw na pozew, będzie szukać najlepszego rozwiązania, tak by było godnie, sprawiedliwie. Tacy ludzie muszą charakteryzować się wysokimi morale, standardami etycznymi.
No ale cóż, czas tę wyjątkową kastę sędziowską oczyścić z elementów, które no, burzą to zaufanie, w zasadzie zburzyły zaufanie do wymiaru sprawiedliwości, bo dzisiaj myślę, że niewiele osób, nawet czynnych prawników, adwokatów, radców prawnych, nie ma zaufania do sądów i kiedy rozmawiam z moim przyjacielem, radcą prawnym, z wieloletnim doświadczeniem zawodowym, jak on mi opowiada o zachowaniach niektórych sędziów w sądach, to faktycznie wymaga to głębokiej reformy. Ale przez 8 lat pojawili się tacy sędziowie, którzy kompletnie spowodowali, że nie mamy zaufania do wymiaru sprawiedliwości. Waldemar Żurek ma szansę, ma niewiele czasu, bo raptem, można powiedzieć, niecałe 2 lata, żeby tę godność wymiaru sprawiedliwości i sądu przywrócić. A tymczasem co się dzieje? Prokuratura, w zasadzie Wydział Wewnętrzny Prokuratury postanowił jednak ujawnić, co znalazło się w zeznaniach dotyczących sędziego Jakuba I., znanego z afery hejterskiej, zawieszonego przez ministra sprawiedliwości. Potem sąd go odwiesił, ale do orzekania już nie wróci. To jest jakby pewne i bardzo dobrze, bo wyobraźmy sobie sytuację, gdyby ten człowiek miał orzekać na przykład w państwa sprawie. A może rozpoznałby was kogoś, kto napisał o nim niepochlebny wpis dotyczący jego zachowania. On nie jest jedyny, tam jest cała, cała szajka tych pseudosędziów, ale posłuchajcie państwo, co jest, czy też co było w zeznaniach, jest w aktach sprawy dotyczących tego zdarzenia, bo ten tekst jest naprawdę warty zacytowania. To pokazuje, jak ten, kto miał stać na straży prawa, jest, czy też jawi się takim zwykłym cwaniaczkiem wypełnionym łajdactwem. Zresztą posłuchajcie państwo. Czynności dowodowe w niezbędnym zakresie wykonywali w tej sprawie w dniach 11 i 12 października 2021 roku prokuratorzy z Prokuratury Rejonowej w Krasnymstawie oraz Prokuratury Okręgowej w Zamościu. W ramach tych czynności oraz wszczętego w dniu 13 października śledztwa m.in. przesłuchano naocznych świadków zdarzenia oraz interweniujących policjantów z lokalnego komisariatu. Przeprowadzono oględziny samochodu i miejsca kolizji z drzewem, a także pobrano materiały do dalszych badań. I teraz państwo posłuchajcie, bo to jest ważne.
Z uzyskanego dotychczas materiału dowodowego wynika, że w sobotę 11 października 2025 roku około godziny 22:55 do komisariatu policji w Rejowcu Fabrycznym zadzwoniła osoba, która poinformowała, że była świadkiem prowadzenia samochodu przez osobę znajdującą się w stanie nietrzeźwości. Po kilku minutach na miejsce zdarzenia przyjechali funkcjonariusze z lokalnego komisariatu. Na miejscu rozpytali zgłaszającą kobietę, która oświadczyła, iż kierującym był stojący kilka metrów obok sąsiad Jakub I. Przesłuchana o charakterze świadka zawiadamiająca zeznała, iż około godziny 22:50 widziała, jak znany jej od wielu lat Jakub I, sędzia, uderzył prowadzonym przez siebie samochodem w drzewo, a następnie odjechał, przejeżdżając kilkadziesiąt centymetrów od niej i innych osób. Zeznała, iż w samochodzie tym nie było nikogo innego oprócz Jakuba I. Z materiału dowodowego wynika też, iż dnia 11 października od godziny 16 Jakub I. uczestniczył w spotkaniu towarzyskim w miejscowości Rybie, oddalonej jakieś 10 kilometrów od miejsca zamieszkania w Rejowcu Fabrycznym. Około godziny 21 został odwieziony do domu przez żonę swojego kolegi ich samochodem. Samochód ten nie uczestniczył w kolizji z drzewem. Ustalenia te potwierdziły zeznania kolegi i jego żony kierowcy. Pod posesją Jakuba I. znajdował się jego samochód ze śladami kolizji. Samochód poddano oględzinom z udziałem biegłego. Na zewnątrz ujawniono ślady mogące stanowić korę z drzewa. Z wnętrza auta zabezpieczono ślady biologiczne i osmologiczne. Obecny na miejscu Jakub I. poinformował policjantów, iż został odwieziony do domu przez nieznanego mu kolegę, którego danych nie podał. Jednocześnie na miejscu nikogo innego nie było. Nikt nie zgłosił się na policję. Dotychczas nie ustalono innej osoby, która około godziny 22:50 miała wyprowadzić samochód Jakuba I. i uczestniczyć w kolizji z drzewem. Użyte wobec Jakuba I urządzenie kontrolno-pomiarowe wykazało zawartość 0,947 mg na litr, później 0,959, 933 i 907 alkoholu etylowego w wydychanym powietrzu. Jest to odpowiednik około 2 promili alkoholu we krwi. Następnie w obecności prokuratora pobrano Jakuba I w szpitalu 3 próbki krwi celem dalszych badań toksykologicznych na obecność alkoholu i narkotyków. W dniu 12 października prokurator wydał postanowienie o żądaniu wydania rzeczy w postaci telefonu Jakuba I, uznając, iż może on stanowić dowód w sprawie, w szczególności zawierać treści, które mogą być pomocne w ustaleniu, kto kierował samochodem, w tym ewentualną korespondencję ze wskazywanym przez Jakuba I. nieustalonym kolegą.
Postanowienie to zrealizowali funkcjonariusze policji w dniu 12 października. Czynność była nagrywana. Na postanowienie prokuratora przysługuje zażalenie do sądu. Wobec oświadczeń Jakuba I, iż w telefonie tym znajdować się mogły informacje objęte tajemnicą obrończą, telefon został zabezpieczony bez zapoznawania się z jego zawartością. Dalsze czynności będą podejmował prokurator z Wydziału Spraw Wewnętrznych Prokuratury Krajowej zgodnie z obowiązującą w takiej sytuacji procedurą. W sprawie zasięgnięto również opinii biegłego z zakresu rekonstrukcji wypadków drogowych celem ustalenia, czy na podstawie uszkodzeń ujawnionych w aucie można stwierdzić, że brało ono udział w kolizji z drzewem. Zlecono policji zabezpieczenie monitoringu miejskiego oraz nagrań z prywatnych posesji, w tym z miejscowej stacji paliw. Jakub jest sędzią Sądu Warszawskiego, Sądu Rejonowego, więc przysługuje mu sędziowski immunitet. Sędzia nie może być zatrzymany ani pociągnięty do odpowiedzialności karnej bez zezwolenia właściwego sądu dyscyplinarnego. I proszę Państwa, ten materiał dowodowy zebrany w sprawie i to oświadczenie też Wydziału Spraw Wewnętrznych Prokuratury Krajowej nie pozostawia najmniejszych wątpliwości co do tego, że cała ta sytuacja stawia sędziego Jakuba I w sytuacji, w której on powinien zrzec się immunitetu, stanąć przed sądem, pokornie przyjąć karę. Ale, mili Państwo, jego obrońca jeszcze do niedawna twierdził, że jego klient absolutnie nie jechał tym samochodem, tylko był odwożony przez nieustalonego, nieznanego mu kolegę. Jakub I nie był w stanie nawet, przecież o tym ostatnio robiłem materiał, powiedzieć, kim był ten kolega. Jeszcze były wątpliwości co do zebrania wszystkich zeznań świadków, ale ten materiał, który został w sprawie zebrany, bezdyskusyjnie wskazuje na to, że sędzia był na totalnym gazie, 2 promile, proszę Państwa. I jeszcze jest ten moment, kiedy on przejeżdża dosłownie te kilkanaście, kilka centymetrów obok świadka i innych osób, odjeżdżając z miejsca tego zdarzenia. Cała ta sprawa pokazuje, jak bardzo przegniły jest wymiar sprawiedliwości, jeżeli chodzi o to środowisko sędziowskie kojarzone z PiS-em. Dzisiaj oni podnoszą larum, że oto tu się narusza niezawisłość sędziowską. To jest pewna projekcja dokładnie tego, co oni robili z innymi, odbierając sędziom ich sędziowską niezawisłość, próbując ich zaszczuć, próbując ich nękać. Macie przykład samego sędziego, już byłego sędziego Żurka, któremu próbowano też złamać życie. Sędzia Igor Tuleja, zastraszany i nękany. Ostatnio opowiadał, jak mu się ręce trzęsły, tak drżała mu ręka z papierosem, gdy dowiedział się, jak Ziobro zbiera na niego kwity, na sędziego, próbując go zastraszyć, że był efekt mrożący. Później próbowano go nękać, wzywając do prokuratury, próbując mu stawiać zarzuty. Chciano go złamać. Później sędzia Przymusiński, sędzia Gąciarek. Wielu, wielu sędziów, którzy stanęli po stronie prawa, zachowując ten sztywny kręgosłup moralny i etyczny, walczyli z bezprawiem. Cała reszta, która się sprzedała, Byli zupełnie bezkarni. Zobaczcie Państwo, że przez cały ten czas, kiedy był Bodnar, oni robili co chcieli. Tam Bodnar próbował ich odsuwać, tu jakoś zawieszę. Oni sobie po prostu szydzili i kpili. Waldemar Żurek postanowił z tym skończyć. Ja nie wierzę w przypadki, zawsze są jakieś znaki. I to też jakby świadczy o pewnych postawach społecznych i taki pewien rys charakterologiczny tego Jakuba I, który przekonano tej bezkarności, zobaczcie, sam będąc wykształconym prawnikiem i sędzią z wieloletnim stażem, on na mocnym gazie wsiada do samochodu i jednak jedzie. Jak rozmawiałem ze znajomym prokuratorem, on mi powiedział, wiesz co, to są takie jakby, można powiedzieć, dwie postawy. Jedna jest taka, że mam już wszystko gdzieś, jest mi wszystko obojętne, bo wiem, że to jest koniec. I nawet padła taka hipoteza, być może, że chciał celowo wjechać, że może czując, że to już jest koniec jego kariery zawodowej, postanowił może zrezygnować z tej dalszej kariery, odejść na własnych warunkach. No ale na szczęście nic mu się nie stało. Na szczęście. Bo teraz czas, żeby stanął przed sądem. Druga hipoteza jest taka, że bezkarność, kompletna, totalna bezkarność, świat jakby zupełnie odrealniony, kraina odwrotnych wartości, gdzie ci ludzie jakby przekonani o tej swojej bezkarności uważają, że im wolno więcej, że są tą kastą nadzwyczajną, której wolno więcej niż przeciętnemu obywatelowi. Bo przecież w sytuacji, w której każdy z nas, nie mając tego immunitetu, w takiej sytuacji by się znalazł, to w ogóle nikt by się z nami nie cackał. Tutaj sprawa jest relatywnie prosta. Materiał dowodowy mocny, zeznania świadków spójne, logiczne, które korespondują z pozostałym materiałem dowodowym, a jednak Jakub idzie w zaparte. Dalej twierdzi, że jego kolega go. No, w jego sytuacji cóż, no on może przyjąć dowolną linię obrony. Tylko teraz pytanie, sąd dyscyplinarny, czy uchyli mu ten immunitet? Bo pamiętajmy, że ta Izba Odpowiedzialności Zawodowej, tam są też neosędziowie. Więc będziemy świadkiem niezłego cyrku. Znaczy, to jest równia pochyła, bo wiem, że dzisiaj głosy będą takie, że coś trzeba z tym zrobić, Żurek powinien zrobić to od razu. Ja mam zaufanie do Waldemara Żurka. Wiem, że on jako sędzia działa bardzo przemyślanie. I nawet jeżeli to się odwlecze w czasie o kilka tygodni, może o 2-3 miesiące, to Jakub I., stając przed sądem, też ta sprawa powinna mieć wymiar publiczny. Czyli wyobraźcie sobie Państwo, że on nie powinien liczyć na niejawność tego procesu, tylko wręcz przeciwnie. Sąd powinien ujawnić taką rozprawę, zaprosić też media, tak by cała Polska zobaczyła, jak sędzia staje przed sądem, jest równy wobec prawa i jest sądzony zgodnie z prawem. Bo bywa, że ktoś w życiu popełni błąd, przestępstwo, kwalifikowane do tego, by trzymać zarzuty i stanąć przed sądem. Ale też dla sądu jest bardzo ważne, jak taka osoba podejrzana, a później oskarżona, zachowuje się podczas tego wszystkiego, co się dzieje później. Czyli prokuratura ogłosiła zarzuty, a ta osoba, jeżeli pełni funkcje państwowe, publiczne, jak się zachowuje? Bo na przykład może wystąpić publicznie i powiedzieć, że faktycznie tak stała się rzecz straszna, popełniłem błąd, muszę ponieść konsekwencje, zrzekam się immunitetu, tak by ta sprawa się zakończyła, przyznaję się do winy, faktycznie jechałem na gazie, wiem, że tego nigdy więcej nie zrobię, zdaję sobie sprawę z konsekwencji, ale proszę sąd o relatywnie łagodny wymiar kary. Tak, no i sąd też jakby przygląda się takiej osobie też przez pryzmat tej postawy społecznej, tak? Czy ta skrucha jest prawdziwa, czy tylko udawana, ale taka postawa może nie będzie budzić czyjejś sympatii, ale zostanie pozytywnie odnotowana przez opinię publiczną, przez sąd z pewnością. Co robi Jakub I? Jakub I wypuszcza swojego obrońcę, aby ten zaatakował między innymi prokuraturę, opinię publiczną, próbując wmówić ludziom, że to jest nagonka, że nic takiego nie miało miejsca, choć są świadkowie nagrania, co sobie tylko życzycie. Zobaczcie Państwo, do jakiego absurdu doszliśmy, jak bardzo ci ludzie są spaczeni. I powiem szczerze, że dziwię się temu obrońcy, że zdecydował się podjąć się obrony tego człowieka w takim kontekście, bo on powinien w ogóle nie komentować sprawy, ewentualnie wybrać, nie wiem, jakąś linię obrony przed sądem, albo porozmawiać z prokuraturą, by Jego klient przyznał się do winy, prokuratura zrzeka się immunitetu, prokuratura wnosi o konkretny wymiar kary, to się mówi, dogadują się i jeszcze to musi zaakceptować sąd. Ale nie, będą zaprzeczać do końca. Dlatego, mili państwo, rozliczenia w tym kraju muszą być do spodu. Żadnej taryfy ulgowej, żadnych pojednań, żadnych rozmów, żadnych polemik. Winni mają stanąć przed sądem i zostać skazani. Twarde prawo, ale prawo. Skrucha jest ważnym elementem, tylko że tej skruchy oni nie będą okazywać. Widzimy się na live'ie, może i też dzisiaj o tym porozmawiamy. Do zobaczenia.